Dzień dobry Państwu. Tutaj pan profesor Cechnicki był bardzo łaskaw. To ja oczywiście spotkałem Państwa dwa lata temu, aczkolwiek już dwa lata temu mieliśmy pewnego rodzaju plany do wykonania. Natomiast zdecydowanie te postulaty, które donieśliście Państwo na Miodową, one zainspirowały do takich bardziej radykalnych kroków, które trzeba podjąć. I tutaj takim pierwszym radykalnym krokiem rzeczywiście może nie tyle to finansowanie, co zmiana podejścia, tak? Odchodzenie od konkurencji, konkurencyjności w psychiatrii, gdzie rzeczywiście inne elementy są zdecydowanie bardziej istotne niż coś, co możemy określić tylko to finansowanie czy sposób finansowania. Pieniądze oczywiście są ważne i tutaj cieszę się, że przyszło nam się spotkać wtedy, kiedy była przygotowywana ustawa o zwiększaniu budżetowania w ochronie zdrowia. Rząd podjął taką, takie wyzwanie, parlament przyjął, przyjął konkretną ustawę i tych pieniędzy będzie przybywało. I to jest taki element, który jest na pewno optymistyczny. Natomiast żeby te pieniądze dobrze wykorzystać, potrzeba jeszcze innej formy opieki. I tutaj trafiliśmy akuratnie w moment, kiedy, kiedy można było zaplanować Centra Zdrowia Psychicznego, gdzie ta zinstytucjonalizowana forma opieki po prostu ewoluowała w taką, taki sposób, że niespecjalnie była bezpieczna dla, dla również pacjentów. I to jest coś, co w ostatnich dwóch latach się rozpoczęło. Mamy już prawie rok doświadczeń tego pilotażu. Myślę, że dzisiaj podczas tego kongresu będzie to prezentowane. Ja tutaj nie będę specjalnie omawiał.
Panie, panie ministrze, ja tylko zgłoszę jedną wielką prośbę do tyłu naszego kongresu, do kolegów i koleżanek, które tam siedzą. Prosimy państwa o chwilę uwagi, tak żeby głos pana ministra doszedł do wszystkich, ponieważ mówi do nas rzeczy bardzo ważne i wytyczające rozwój polityki społecznej, zdrowotnej na najbliższe lata. Tu wielu kolegów na tej sali z uwagą słucha tego, jaką mają perspektywę rozwoju tej psychiatrii, tworzenia centrów, tworzenia pilotaży, więc to jest bardzo ważne, żebyście państwo uważnie słuchali.
To jeszcze bardziej się niezręcznie czuję, ale rozumiem, że mikrofon podniesiony i głos bardziej donośny. Centra zdrowia psychicznego na pewno będą rozszerzone i na pewno będą rozszerzone w tym roku. Coś, o co tutaj aspirowali profesorowie siedzący za tym stołem, ale również Narodowy Instytut Psychiatrii i Neurologii, gdzie umiejscowione jest biuro do spraw pilotażu. Po prostu te wyniki dotychczasowe są na tyle pozytywne, że widać, że ta forma opieki, gdzie stawiamy na no właśnie nie konkurencję, nie wykonywanie świadczeń, a stawiamy na opiekę nad osobą chorą w trakcie kryzysu bądź też w okolicy, jest zdecydowanie bardziej korzystna. Dodatkowym elementem, który w tej chwili jest opracowywany, on w zasadzie w czerwcu zakończy etap planistyczny, dotyczy już psychiatrii dzieci i młodzieży. Z tym mamy duży problem. Mamy problem natury ustawienia psychiatry w roli lekarza pierwszego kontaktu dla dzieciaków po to, żeby diagnozować często zaburzenia osobowościowe, niekoniecznie związane z tym, czym psychiatria na co dzień się zajmuje. I ten model opieki psychiatrycznej chcemy rozpocząć wdrażanie od, dla dzieci i młodzieży, wdrażanie od września tego roku. Przed nami dwa duże wyzwania z psychiatrii. Pierwsze, które w zasadzie już się poniekąd zaczęło, czyli psychiatria sądowa. To też jest obszar, który, który musimy zmienić i powstawał taki zespół, który realizował określone zlecenie premiera Morawieckiego dotyczące zmian w, w prawie. Wybraliśmy na szczęście chyba zmiany w kodeksach, kodeksie karnym i kodeksie karnym wykonawczym. Natomiast na pewno to jest pierwszy etap i po spotkaniach tego, tego multidyscyplinarnego zespołu wiemy, że całość musimy przepracować jako strategię dla psychiatrii sądowej. No i przed nami rozpoczynające się w tym roku, w tym tygodniu, w tym tygodniu rozpoczynające się posiedzenia zespołu do spraw uzależnień, czyli taki obszar, gdzie psychiatria trochę mniej funkcjonuje, to znaczy psychiatrzy, tak, albo jest wypychana, albo mało zapraszana. Chodzi o to, żeby tutaj w ramach jak gdyby tej opieki i całej reformy psychiatrii ten aspekt również dotknąć. Także gratuluję kongresu. Tutaj chyba jest jeszcze więcej ludzi niż było, w zesz- niż było dwa lata temu. Myślę, że ten głos sprzed dwóch lat jest słyszalny. Strategie, które są przygotowywane, część wdrożona, jak Centra Zdrowia Psychicznego, odpowiadają na, według mnie, te oczekiwania, które były. Być może czas i przyspieszenie musi być jeszcze bardziej wykorzystywane i nad tym będziemy zdecydowanie pracować. Natomiast myślę, że tutaj dla tych zmian reformatorskich jest po pierwsze zielone światło, a po drugie no, dobry wiatr wiejący w te pełne żagle. Dziękuję bardzo za możliwość tutaj spotkania się z Państwem. Raz jeszcze będę słuchał również tegorocznych, tegorocznych uwag. Dziękuję.